Witajcie kochani. Chciałbym wam dziś powiedzieć coś o niewoli, w jakiej wszyscy my, chrześcijanie, tkwimy. I co najgorsze, bezmyślnie zgadzamy się na tą niewolę. I gdy ktoś przychodzi, żeby nas z niej wyswobodzić, to się stawiamy i wrzeszczymy. Jak to ja nie jestem wolny? Nigdy nie byłem u nikogo w niewoli. Wiecie, to jest syndrom wyparcia. Nie chcemy się przyznać, że zostaliśmy oszukani. Wiecie, są takie trzy rzeczy obecne w naszym życiu. Prawo, Pismo i Słowo Boże. I większość ludzi twierdzi, że te dwa ostatnie to to samo. A prawda jest taka, że dwa pierwsze to jest to samo, a ta trzecia rzecz, a raczej osoba, Słowo, stało się ciałem, zostało przygwożdżone do krzyża i uwolniło cię raz na zawsze od tych dwóch pierwszych. Chcę wam pokazać, jak bardzo jesteśmy oszukani. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że Pismo, któremu tak ślepo wierzymy, jest poprzekręcane, pogmatwane, wypaczone przez rozmaitych tłumaczy, a tradycyjne kościelne interpretacje, które ciągną się przez dziesiątki i setki lat, tylko pogłębiają ten stan rzeczy. Paweł napisał w Galacjan 3:22, że Pismo poddało wszystko, wszystko. Z matematyki pewnie wiesz, że wzór wszystko zawiera wszystko, również ciebie, drogi widzu. Także Paweł napisał, że Pismo poddało wszystko pod władzę grzechu. Wiecie, jest tylko jeden grzech. Grzech niewiary w jedynego prawdziwego Boga, który przyszedł i objawił nam Jezus Chrystus. Grzech niewiary w Ojca, który jest w niebie. Czyli zobaczcie, Paweł napisał, że Pismo poddało wszystko pod władzę, czyli w niewolę grzechu. Czy coś wam to przypomina? Pamiętacie, jak Jezus powiedział do Żydów, poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi? Chciał ich wyswobodzić, ale oni mieli syndrom wyparcia. Zaczęli krzyczeć. Nigdy nie byliśmy u nikogo w niewoli. Jak to chcesz nas wyswobodzić? Jezus im powiedział, że każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Czyli łącząc te dwa wersety, można dojść do pełnego zrozumienia, że każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem Pisma, bo Pismo poddało wszystko pod władzę grzechu. I niewolnik Pisma nie pozostaje w domu na zawsze, lecz Syn pozostaje na zawsze. Jeśli więc Syn cię wyswobodzi, prawdziwie wolny będziesz. Możesz być prawdziwie wolny tylko wtedy, gdy poznasz prawdziwego Ojca, który jest w niebie. Możesz to zrobić tylko przez Syna, bo Jezus jako jedyny pośrednik jest drogą do Ojca, który jest w niebie. Czyli zobaczcie, jeżeli Pismo poddało wszystko pod władzę grzechu, to jasno z tego wynika, że każdy, kto ślepo ufa Pismu, jest pod władzą Grzechu. Zgadza się. I nie uwolni się od grzechu, tak, dopóki nie uwolni się od Pisma. Czy to jest jasne? Ci wszyscy, którzy teraz się ze mną zgadzają, to nagranie, to wideo, to nauczanie jest dla was. Chciałem wam dzisiaj troszeczkę uwolnić od grzechu. A żeby was uwolnić od grzechu, muszę was uwolnić od Pisma. Jeżeli niesfałszowane Pismo poddaje wszystko pod władzę grzechu, to co dopiero sfałszowane? Wiecie, Pismo wielokrotnie było przepisywane, wielokrotnie powielane, wielokrotnie kopiowane, wielokrotnie tłumaczone, byśmy my na końcu tego całego procesu, tego głuchego telefonu otrzymali księgi, listy, które są częścią Nowego i Starego Testamentu. Pismo poddało wszystko pod władzę grzechu. Wiecie, gdy Paweł to pisał, to miał na myśli o wiele większą ilość pism, niż my mamy pozwolenie dziś, by czytać. A to oznacza, że my w dzisiejszych czasach jesteśmy zamknięci w jeszcze mniejszym pudełeczku, niż o tym pisał Paweł 2000 lat temu. Dlaczego? Bo ktoś kiedyś, nie był to Bóg, ale człowiek, zamknął nas w kanon 66 ksiąg. A my, polegając na człowieku, grzecznie siedzimy w tym pudełeczku. I nie piśniemy ani słowem, by się temu sprzeciwić. Boimy się wytknąć jakikolwiek błąd, wszystko przyjmujemy jak leci. Bo przecież to jest święty kanon. Wiecie, a mnie ogarnia święty gniew, jak patrzę na te stada baranów, które zgadzają się na wszystko, co zostanie im przedstawione i wydrukowane na kartkach ich świętej, niepodważalnej księgi. Nieważne, że jest przekręcone lub zniekształcone. Mówią na to bezmyślnie tak i amen. Wiecie, jesteśmy bardzo bezmyślni, bez wyobraźni w tym temacie. Ufając, że instytucja, która od 1700 lat zajmuje się z powodzeniem indoktrynacją, manipulacją i zwodzeniem ludzi podczas układania kanonu, była wolna od tych przymiotów i zrobiła to z czystym sercem. Czy naprawdę aż tak wierzycie Kościołowi katolickiemu, znając ich metody, techniki manipulacji, że prawidłowo dobrała tylko 4 z kilkudziesięciu innych Ewangelii? Czy naprawdę aż tak ufacie Kościołowi katolickiemu, że korzystała z prawidłowych manuskryptów, że je prawidłowo przetłumaczyła? Czy naprawdę jesteście aż tak naiwni, że wierzycie Kościołowi katolickiemu, który uznał i odrzucił pewne księgi i listy i nazwał je zakazanymi, nazwał je apokryfami, wmówił wam, że są B, że są zakłamane, że są nie do czytania, że was zwiodą, że zamącą wam w głowach? Naprawdę tak wierzycie tej instytucji? Tak ufacie tej instytucji, że zrobiła dobrą robotę, zamykając was w kanonie 72 ksiąg? A protestanci, nie protestując, przyjęli grzecznie, bez zadawania zbędnych pytań, 66 z nich?
Wiecie, czemu nie zadajemy w ogóle pytań? Bezmyślnie wszystko łykamy? Zostaliśmy nakarmieni wersetem: wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia w sprawiedliwości. Więc jeśli zostaliśmy nakarmieni takim wersetem, który błędnie interpretujemy, to strzelamy sobie w kolano i jeszcze bardziej zamykamy się pod władzę grzechu. Bo wszelkie pismo od Boga natchnione poddało wszystko pod władzę grzechu. To, że coś jest natchnione, to nie oznacza, że znajdziesz tam życie. Jezus mówi, badacie pisma do mnie, czyli do słowa, które stało się ciałem, przyjść nie chcecie. W pismach znajdziesz tylko niewolę grzechu. To, że pisma są natchnione, oznacza, że Duch Prawdy i tylko Duch Prawdy, który cię wypełnia, ma na podstawie czytanej przez ciebie martwej litery, albo niejednokrotnie źle przetłumaczonej, odnaleźć głębię i prawdę. Pokażę ci prosty przykład. Jest jedyny werset w Biblii, który każdy z nas zna na pamięć. I ten fragment, jak zresztą wiele innych, jest błędnie przetłumaczony, przez co jeszcze bardziej poddaje cię pod władzę grzechu. Co to za fragment? Modlitwa Pańska. Przypomnijmy sobie, jak brzmi. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie. Czy nasz Bóg w niebie wodzi nas na pokuszenie? Ale nas zbaw od złego. Czy Bóg dopiero ma nas zbawić, czy już to zrobił? Okej, spójrzmy do tego natchnionego pisma z duchem prawdy. Link będzie pod filmem, będziecie mogli sami to sprawdzić. Zajrzymy do greki. Jak brzmi w oryginale ta modlitwa? Uczniowie poprosili Jezusa, żeby ten nauczył ich się modlić. Tak więc módlcie się wy. Ojcze nasz w niebiosach, niech zostanie uświęcone imię Twoje. Niech zostanie uświęcone? Zobaczmy, jaki jest czas. Czasownik, tryb rozkazujący, czas przeszły, dokonany. Czyli Ojcze nasz, który jesteś w niebie, zostało uświęcone imię Twoje. Ok, lecimy dalej. Niech przyjdzie w przyszłości królestwo Twoje. Niech stanie się w przyszłości wola Twoja. Ok, sprawdźmy czas.
Czasownik, tryb rozkazujący, czas drugi, przeszły, dokonany. Przyszło królestwo Twoje. Czas przeszły dokonany. I stała się wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Idźmy dalej. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Daj nam dzisiaj? Czas drugi przeszły dokonany. Dałeś nam dzisiaj. Idźmy dalej. I odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Zobaczmy. Czy On musi nam dopiero odpuścić? Nie! On już nam odpuścił. Przeszły dokonany. Wykonało się. I odpuściłeś nam winy nasze, jak i my odpuszczamy. Tu jest czas teraźniejszy. Odpuszczamy winowajcom naszym. Idźmy dalej. I nie wprowadziłbyś nas w próbę. Doświadczenie. Nasz tatuś w niebie nikogo nie próbuje i nikogo nie wprowadza w próbę. Nikomu nie każe kogoś zabić, żeby się przekonać, gdzie jest jego serce, bo nasz Bóg jest jedno z Jezusem, a Jezus jest jedno z Ojcem. Jezus nie musiał nikogo wprowadzać w próbę, żeby się dowiedzieć, co jest w jego sercu, bo On znał każdego. Wiedział, co jest w sercu człowieka. Nie potrzebował świadectwa o człowieku. Nasz Ojciec w niebie również nie wprowadza nas w próby, ale uratuj, uratuj, czas przyszły, nas od niegodziwego, od złego. Sprawdźmy. Wow, czas przyszły dokonany i uratowałeś, wyrwałeś nas od złego. Jak widzisz, wszyscy jesteśmy zamknięci bezczelnie w niewoli Pisma. I tych wszystkich rzeczy zakamuflowanych wokoło niego, które sprytnie odbierają nam zdolność chodzenia w całej pełni i korzystania z tego, co wykonało się na krzyżu. Nie ufajcie papierowi, pergaminowi, papiruskom, kartkom i farbie drukarskiej. Nie ufajcie nawet tak zwanej oryginalnej Grece, ale duchowi prawdy, Słowu Bożemu wychodzącemu z ust samego Boga Ojca, który jest w niebie. Czyli jak będzie brzmieć naprawdę modlitwa, którą się modlisz od dziecka? Ojcze nasz, który jesteś w niebie, jest uświęcone imię Twoje. Przyszło królestwo Twoje. Stała się wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego dałeś nam dzisiaj i odpuściłeś nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wprowadziłbyś nas w próbę, ale wyrwałeś nas od złego.
Ten przykład to tylko wierzchołek góry lodowej. Jak widzisz, pismo, i to źle przetłumaczone, poddało wszystko pod władzę grzechu. Jeśli nadal chcesz tkwić w tym grzechu, to nadal ślepo ufaj pismu. Ale jeśli chcesz być wolny od grzechu, słuchaj Jezusa. Jezus to Słowo Boże. I to Słowo stało się ciałem i to Słowo wypełniło pisma, a jak już wypełniło, to je przybiło do krzyża, byś ty był wolny od litery, a zanurzył się w Słowie, czyli w relacji z samym Ojcem, który jest w niebie, a który nieustannie do ciebie mówi. Ojciec, który jest w niebie, chce od ciebie szczerości. Ojciec, który jest w niebie, nie boi się naszych niewygodnych pytań. To chrześcijanie boją się zadawać pytania. Ciągle się czegoś boją. Chrześcijanie się boją, że Ojciec się na nich obrazi, że dotykają czegoś, co ktoś uczynił tematem tabu. U Ojca nie ma tematów tabu. U Ojca są otwarte usta czekające na relacje. Ojciec czeka, by ci wszystko wytłumaczyć, by odpowiedzieć na każde niewygodne pytanie. Słowo Boże wychodzi przez usta Ojca, a nie przez literki źle przepisane, nieprawidłowo przetłumaczone czy kulawo zinterpretowane literki. Jezus nie powiedział: muszę odejść, ale zostawię wam pisma i one wprowadzą was w prawdę. Jezus powiedział: dam wam ducha prawdy, a On wprowadzi was we wszelką prawdę. Wtedy jesteście prawdziwie wolni, gdy uwolnicie się od pisma zamykającego was w niewoli grzechu, czyli w niewoli niedoskonałej litery, która powoduje, że wierzycie w kłamstwa i nie dochodzicie do prawdy. Poznaj osobiście ducha prawdy, a prawda cię wyzwoli.